Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w filmiku dotyczącym nowości w trybie kariery w FIFA dwadzieścia dwa. Są to oficjalne informacje pochodzące ze strony Electronic Arts, nie żadne plotki, więc to, o czym wspomnę, na pewno pojawi się w FIFA dwadzieścia dwa. Większość najważniejszych nowości pojawi się i na konsolach starej generacji, i na konsolach nowej generacji, więc jeśli macie na przykład PlayStation cztery, to nie musicie się obawiać, że jakieś najważniejsze nowości was ominą. Są pewne rzeczy, które pojawiają się tylko na konsolach nowej generacji i na Stadii, ale o tym wspomnę na samym końcu materiału. Ale spokojnie, to co najważniejsze będzie dla wszystkich dostępne. Ten materiał, mam nadzieję, że pomoże wam w decyzji, czy kupować FIFA dwadzieścia dwa, bo jest tyle nowości, że to was przekonuje, czy jednak zrezygnować z zakupu i na własną rękę przeprowadzić transfery i nadal bawić się w FIFA dwadzieścia jeden. Wszystko zależy od was. Każdy z nas jest kowalem swojego losu. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę, żeby ten materiał dotarł do jak największej ilości odbiorców. A teraz bez przedłużania, zaczynajmy! Najważniejszą zmianą w karierze jednego zawodnika jest możliwość wchodzenia na boisko z ławki rezerwowych. Tyle lat trzeba było czekać na opcję, która powinna być podstawą w karierze jednego zawodnika, bo to było bez sensu. Albo graliśmy od samego początku, albo nie graliśmy w ogóle. To nie miało żadnego sensu. Teraz wreszcie będzie to normalne, że jako młody zawodnik na początku pewnie dostaniemy kilka minut, a potem wraz z rozwojem naszej postaci będziemy tych szans dostawać coraz to więcej. Nareszcie będzie to jakieś normalne. Jeśli zaczniemy mecz na ławce rezerwowych, no to będziemy mogli wystartować mecz od tego momentu, gdy pojawimy się na boisku, ale też jest kilka innych ciekawych rzeczy, jeśli chodzi o tą karierę jednego zawodnika, więc posłuchajcie dalej. Jedną z kluczowych funkcji, jeśli chodzi o karierę jednego zawodnika, może być tak zwana ocena menadżera, oczywiście jeśli zostanie dobrze zaprojektowana przez twórców gry. Na czym to ma polegać? Będziemy i w reprezentacji, i w klubie dostawali tak zwane cele meczowe. Jeśli będziemy je realizować, to nasza pozycja będzie w drużynie rosła, będziemy dostawali coraz to więcej szans, może nawet staniemy się zawodnikiem podstawowego składu, a jeśli nie będziemy ich realizować, to nasza pozycja będzie słaba, no i niestety będziemy dostawać coraz to mniej szans. Będzie też tak zwane koło, mo-, moim zdaniem ratunkowe, czyli treningi. Jeśli tam będziemy się dobrze prezentować, to mimo słabych występów w meczu dostaniemy kolejne szanse, ale jeśli je zmarnujemy, no to możemy wylądować na liście transferowej lub na liście do wypożyczeń. Też w zależności od tego, w jakim klubie będziemy grać, też nasza ilość minut będzie różna, no bo na przykład z overallem sześćdziesiąt w Manchester United dostaniemy dość mało szans, ale w takiej Cracovii możemy dostać zdecydowanie więcej. Tylko pamiętajcie, jak traficie pod batutę probierza, nie ustawiajcie sobie obywatelstwa polskiego, bo wtedy wasze szanse na grę spadają praktycznie do zera. Wcześniej wspomniałem o tak zwanych celach meczowych, ale nie rozwinąłem tematu, więc pora to zrobić teraz. Cele meczowe będą się ujawniać w momencie, gdy będziemy pojawiać się na boisku. Będzie ich kilka, ale jeden z nich będziemy mogli wybrać jako priorytetowy, a za jego wykonanie otrzymamy więcej punktów umiejętności niż za pozostałe.
Jeśli chodzi o, powiedzmy, pozycję na boisku, no to będzie nam ją wybierał menadżer. Jeśli będziemy na przykład środkowym pomocnikiem ofensywnym w formacji cztery cztery dwa płasko, no to dobierze nam pozycję najlepszą do naszych umiejętności, czyli nie wiem, jak będziemy szybcy, to pewnie rzuci nas na skrzydło, a jak odrobinę wolniejsi, to kto wie, może do środka pola, na pozycję typowego środkowego pomocnika, no ale wiecie, jak to jest z pozycjami w FIFA. Tutaj się wszystko może zdarzyć, gdy trener ma dużo pomysłów w głowie. I w zależności od poziomu rywala też te cele będą różne. Też cele będą uzależnione od formacji. Więc jeśli będziemy grali na przykład formacją pięć cztery jeden i będziemy tym osamotnionym napastnikiem, to na pewno nie dostaniemy takiego celu jak zalicz asystę, no bo wtedy musimy być goleadorem i naszym zadaniem będzie zdobywanie bramek. Wszystko, o czym wspomniałem do tej pory, dotyczyło zarówno kariery prawdziwym piłkarzem, jak i tym stworzonym przez nas. A teraz wspomnę o nowościach, co podkreślę, dotyczących tylko i wyłącznie stworzonego przez nas piłkarza. Będziemy mieli dużo większy wpływ na jego rozwój, będziemy mogli podnosić jego poszczególne umiejętności i ostateczny overall za pomocą tak zwanych punktów doświadczenia, które będziemy zdobywać na dwa sposoby. Poprzez granie spotkań, za każde spotkanie otrzymamy określoną liczbę punktów, która będzie uzależniona od naszej końcowej oceny i realizacji celów meczowych. Drugim sposobem na ich zdobycie będzie wykonywanie treningów, będą dostępne trzytygodniowo i w zależności od otrzymanej oceny tyle punktów doświadczenia uzyskamy. Oczywiście będzie się opłacało się wykonywać te treningi, które są dostosowane do naszej pozycji, czyli na przykład trening strzelecki będzie bardziej efektywny dla napastnika, a trening gry w obronie, delikatnie mówiąc, niewiele mu da. Ale też będzie opcja zdobycia dodatkowych punktów i zapamiętajcie sobie za co. Pierwsza rzecz to za wykonanie po raz pierwszy każdej gry treningowej, więc warto przetestować wszystkie treningi i wykonać je chociaż raz. I drugi bonus jest zagranie treningów, a nie ich symulowanie. Nawet jeśli grając uzyskamy niższą ocenę, to otrzymamy więcej punktów niż za wyższą rangę w symulacji. To mi się podoba, bo wreszcie będzie opłacało się grać gry treningowe, a nie je symulować. Dobra, dobra. Dużo było rozwoju piłkarza, ale czy będziemy tak naprawdę mogli decydować, w którym kierunku ma się rozwijać? W FIFA dwadzieścia dwa o dziwo wychodzi na to, że tak, bo będziemy mieli drzewko umiejętności. Pewnie k-, ludzie, którzy grają w inne gry niż tylko piłkarskie, choćby Assassin's Creed, no to wiedzą, że są takie drzewka umiejętności i w zależności w którą stronę pójdziemy, tak nasz bohater będzie się rozwijał. I teraz będziemy to samo mieli w grze piłkarskiej, czyli pewnie tworząc napastnika będziemy mogli decydować, czy będziemy chcieli tworzyć takiego siłacza, który będzie się dobrze zastawiał i grał fenomenalnie głową, czy jednak takiego małego, szybkiego, który będzie uciekał każdemu obrońcy, ale w pojedynkach fizycznych będzie jednak mógł mieć duże problemy. Wiele będzie zależało od nas, to my będziemy decydować, w którym kierunku ma rozwijać się nasz piłkarz. No i to jest bardzo fajne, no i mi się podoba osobiście. Wszystko pięknie, ładnie, ale pojawia się zasadnicze pytanie, czy w FIFA dwadzieścia dwa będzie opłacało się grać karierę jednego zawodnika dłużej niż jeden sezon? Wychodzi na to, że tak, bo pojawia się system tak zwanych profitów i będzie ich coraz więcej do wyboru wraz z rozwojem naszego piłkarza, a żeby go dobrze rozwinąć, to trzeba trochę jednak pograć. A co to jest ten system profitów? Będziemy mogli wybrać tak zwane trzy profity na spotkanie.
Będą się one aktywowały po spełnieniu określonych warunków automatycznie, ale co one dają, to jest chyba najważniejsze. Będą podnosić umiejętności albo naszego piłkarza, albo całej drużyny. W zależności jaki profit wybierzemy, ich na stronie jest naprawdę sporo wymienionych. Gdybym miał tutaj wszystkie wymienić, no to zdecydowanie czasu by zabrakło, ale na przykład mamy profit dla całej drużyny, tak zwane kreowanie sytuacji, które podnosi w całej drużynie wizję gry, podania krótkie jak i długie, dośrodkowania i przerzuty, więc myślę, że to może być ciekawa opcja. Jeśli na przykład nie będą nam wychodziły podania, ta opcja się aktywuje, no i wtedy nasi piłkarze powinni podawać o klasę lepiej, więc będzie przeskok z takiej ekstraklasy do choćby drugiej ligi hiszpańskiej. Wszystko co najważniejsze, jeśli chodzi o karierę jednego zawodnika, zostało już powiedziane, więc czas przejść do tak zwanych nowości, jeśli chodzi o karierę menadżera, bo tutaj mamy możliwość wreszcie tworzenia własnego klubu i nie chcę tego nazywać nowością, bo pamiętacie, że niedawno na kanale tworzyłem retro materiał z FIFA zero dziewięć, gdzie właśnie tworzyłem własny klub. Na tym często polegają nowości w FIFA. Coś zostaje usunięte, umieszczone na kilka lat w zamrażalce i potem dodane jako wielka rewolucyjna nowość. No ale wiecie, no tak to musi być. Jeśli chcecie poznać nowości w najbliższych edycjach gry, tak wiecie, przedpremierowo, to cofnijcie się kilka edycji wstecz, zobaczcie, co zostało usunięte i spokojnie, za kilka lat ponownie zostanie to dodane, przedstawiane oczywiście wtedy jako wielka i rewolucyjna nowość. Możemy różnie myśleć o tych tak zwanych nowościach w FIFA, ale trzeba też o jednym pamiętać, że najczęściej gdy coś wraca do FIFA, to jest ulepszone w stosunku do tego, co było dawniej i mam nadzieję, że tak będzie w przypadku tworzenia własnego klubu. Będziemy oczywiście mogli wybrać jego nazwę oraz pseudonim. Będziemy zespół mogli przydzielić do dowolnej ligi, zastępując inny zespół z tej ligi, co jest klasyką gatunku, a ten zespół, który zastąpimy, trafi do drużyn reszty świata. W lidze będziemy mogli sobie wybrać rywala, na przykład, nie wiem, zastąpimy jakiś zespół w Polsce, stworzymy klub K S Warszawa i naszym rywalem będzie Legia. W trakcie spotkań z tym rywalem powinna być tak zwana specjalna otoczka, jakaś tam historia budowana, jak to jest ważne spotkanie, wiecie, takie smaczki przedmeczowe, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, bo na papierze wiele rzeczy pięknie wygląda. Wracając jeszcze do personalizacji, nie wspomniałem o bardzo ważnej rzeczy, czyli będziemy mogli tworzyć oczywiście własne stroje, domowe, wyjazdowe oraz własny stadion. I trzy rzeczy: herb, stroje i stadion możemy zmieniać przed startem każdego sezonu, więc jeśli wyjdą wam brzydkie stroje, to jeden sezon się przemęczycie i w następnym na spokojnie możecie je zmienić. A jeśli chodzi o stadion, to pewnie będzie tworzony powiedzmy na tej samej podstawie, co obecnie w Ultimate Team. Pewnie zajdą tam jakieś lekkie zmiany, żeby pokazali, że pracowali cały rok, no ale nie spodziewam się tutaj jakiejś wielkiej rewolucji. Dodatkowo będziemy również mogli modyfikować stadiony nielicencjonowane, no bo tych licencjonowanych raczej nie będziemy mogli ruszać. Stadion jest, herb jest, stroje są, nazwa jest. Czego brakuje? Oczywiście, że piłkarzy. W dawnych fifach braliśmy przy tworzeniu klubu prawdziwych piłkarzy, ale w FIFA dwadzieścia dwa będzie inaczej. Będą oni generowani automatycznie, my jedynie będziemy wpływać na ocenę zespołu oraz na średnią wieku naszej drużyny.
Jeśli chodzi o narodowość piłkarzy, to będzie ona generowana na podstawie tego, w jakiej lidze występujemy. Jeśli na przykład powiedzmy w Serie A jest dwa procent Polaków, no to mamy dwa procent szans, że jeden z naszych piłkarzy będzie Polakiem i tak dalej, i tak dalej. Cieszmy się, że Probierz nie trenuje całej ekstraklasy, bo wtedy byśmy mieli naprawdę niezły kocioł, a tak jest największa szansa, że trafimy tam jednak Polaków. Na sam koniec trzeba również wspomnieć, że będziemy mogli sami wybrać, jaki chcemy budżet transferowy na pierwszy sezon. No i tutaj może być ciekawe pole do popisu, możemy sobie zrobić klub, którego sponsoruje Szejk, oraz możemy sobie zrobić taki bieda klub, że jak nam starczy na jednego skauta, to i tak będzie wielki sukces. Jeśli liczyliście na kolejne rzeczy, jeśli chodzi o karierę menadżera, to niestety się przeliczyliście, bo tworzenie własnego klubu to jest tak naprawdę jedyna ciekawa nowość, jeśli chodzi o ten tryb. Teraz bardziej skupiono się na karierze jednego zawodnika, w sumie klasyka gatunku. W jednej FIFA skupiają się na karierze menadżera, w następnej na karierze jednego zawodnika, żeby co roku mieli co dodawać. A teraz przejdźmy do takich rzeczy pobocznych, które nie są kluczowe dla, dla gry, ale warto o nich wspomnieć. Atmosfera w szatni. No tutaj zdecydowanie przydałby się Sławomir Peszka. O co chodzi w tym takim nowym dodatku? Po meczu będzie nam się wyświetlało nasze osiągnięcia jako poszczególny piłkarz, jeśli gramy karierę jednego zawodnika, lub osiągnięcia całego zespołu, jeśli gramy karierę klubem. No i będzie pokazana scenka, jak po wygranej piłkarze się cieszą i świętują, lub scenka, że są smutni, załamani po tym, jak przegrali mecz, pewnie szczególnie z odwiecznym rywalem. Najciekawszy podobno klip to ma być taki, gdy zdobędziecie statuetkę z zawodnika meczu, a wasza drużyna przegra i wy będziecie się stali, starali wtedy podobno ukryć tą statuetkę, żeby nie denerwować reszty drużyny. Chciałbym chociaż raz to zobaczyć. Zobaczymy, kiedy się tego doczekam. Transfery, czyli chyba coś, co najbardziej lubię, jeśli chodzi o tryb kariery. Tutaj nie ma praktycznie żadnych zmian, jedynie co pojawiają się nowe filmiki w trakcie negocjacji. Mają podobno lepiej oddawać dynamikę tych negocjacji. Jak wyjdzie w praniu, zobaczymy. Szkoda, że nic tutaj nie zmienili więcej, ale przynajmniej dodali nowe filmiki. Zawsze to coś. I kolejna zmiana wizualna, czyli tak zwane kamienie milowe. Będziemy dostawali wiadomości o różnej treści, na przykład gdy, nie wiem, zagramy sto meczów dla danej drużyny lub jako menadżer wygramy setny mecz, gdy zawodnik, który ma pierwszy sezon w naszej drużynie, będzie miał świetny debiutancki sezon, gdy któryś z piłkarzy z naszej drużyny dostanie złotego buta, gdy będziemy jako pojedynczy gracz liderem w asystach lub czystych kontach, no i co chyba najważniejsze, gdy pobijemy rekord strzelecki jakiejś ligi, no to mi się akurat podoba, kto wie, może komuś się uda nawet pobić Roberta Lewandowskiego. Odnośnie nowych lig krajowych w FIFA dwadzieścia dwa niestety nie znalazłem na stronie żadnych informacji, jedynie znalazłem wzmiankę, że pojawi się ten trzeci europejski puchar W FIFA, czyli Liga Konferencji Europy. Jeszcze zanim przejdziemy do nowości, które pojawią się tylko i wyłącznie na konsolach nowej generacji na Stadii, to warto wspomnieć, że będą w tej FIFA dynamiczne T I F A. O co będzie chodziło? Jeśli będziemy mieli jeden z najwyższych overalli w zespole lub przez wiele sezonów będziemy występować w barwach jednego klubu, to jest szansa, że to nasz piłkarz trafi na Tifo. No i to w sumie tyle. Czas przejść do nowości, tylko na nowe generacje. Na sam koniec zostawiłem nowości, które pojawią się jedynie na konsoli PlayStation pięć, Xbox Series S i X oraz na Stadii. Jeśli zastanawiacie się, czy dla tych nowości warto kupować konsolę nowej generacji, to krótko i na temat odpowiadam, że nie. Ale żeby nie być gołosłownym, przedstawmy te nowości. Nowe sekwencje wprowadzające do meczu, w których komentator mówi, co udało się osiągnąć, czyli te kamienie milowe przełożone na słowa komentatora. Będą również nowe filmiki przed meczem, a jeśli będzie nam słabo szło w trakcie spotkania, to może być animacja, że kibice opuszczają stadion. Przy podjęciu nowej pracy jako menadżer będzie jakiś inny filmik niż do tej pory, a dodatkowo piłkarze będą prezentowani na stadionie, a nie jak teraz na sali konferencyjnej. Komentatorzy to pewnie w karierze jednego zawodnika będą się spierać, czy ten transfer był dobry i tak dalej. Tutaj nie było za dużo powiedziane, więc mówię, jak przedstawili to. Ma być podobno lepsza jakość zrzutów ekranu przesyłanych w wiadomościach. No nie jest to rewolucyjna zmiana. I tutaj zmiana dotycząca tylko gry w języku angielskim, czyli w języku angielskim komentator będzie przekazywał, co się dzieje na pozostałych stadionach. Ta opcja przypuszczam, że nie będzie dostępna w języku polskim, bo było wspomniane, że to jest tylko do języka angielskiego. I to by było na tyle, jeśli chodzi o nowości w trybie kariery w FIFA dwadzieścia dwa. Na pewno kariera jednego zawodnika poszła zdecydowanie do przodu, ale moim zdaniem w karierze menadżera zaszło za mało zmian, bo dodanie samej opcji tworzenia klubu to jednak za mało. A jak Wam podobają się nowości w trybie kariery? Napiszcie śmiało w komentarzach, czy przekonały Was do zakupu FIFA dwadzieścia dwa, czy jednak pozostaniecie przy FIFA dwadzieścia jeden i ręcznie przeprowadzicie transfery, dzięki czemu zaoszczędzicie kilka stówek. Piszcie śmiało, komentarze należą do Was. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!